It's not a game. It's a rage.
Cześć kochani, witam Was ponownie na kanale Basi to Pasi. Dzisiaj zapraszam Was na zakupy wspólnie ze mną. Wybierzemy się do galerii, do Arkadii w Warszawie. Także zobaczymy, co tam się dzieje, jeżeli chodzi o zimowe wyprzedaże, czy już coś jest ciekawego, czy nie. Wszystkie rzeczy, które ewentualnie będę mierzyć, postaram się Wam podlinkować w opisie tego filmu. To co? Lecimy!
Cześć kochani, ja już jestem w domu. Wiem, że nie jest rewelacyjne oświetlenie z tego względu, że mam tylko i wyłącznie żarówkę. No, taki mamy klimat. Niestety już jest ciemno, jest późna godzina. Chciałam Wam na szybko pokazać już tak z siaty, co konkretnie kupiłam. Pierwszy sklep, który Wam nie pokazywałam chyba w środku, pokazywałam tylko na zewnątrz, to był sklep Merlin. Pojechałam między innymi po rajstopy, ponieważ mam niedosyt, niedobór, bardzo mało par rajstop. I akurat była promocja, że jak kupicie trzy pary, to czwarta jest gratis za jeden grosz i skusiłam się na tę promocję. Mam nadzieję, że będą dobre te rajstopy. Widziałam pochlebne opinie niedawno na Instagramie u jednej dziewczyny. Zainwestowałam w dwie pary czarnych, dwie pary beżowych. Jeżeli chodzi o beżowe, dobrze mówię? Trzy pary czarnych, przepraszam. Jedna para beżowa. Jeżeli chodzi o beżowe, to wzięłam, wszystkie mam trzy na cztery rozmiar, bo tak akurat w Merlinie jest. To jest względem trójki głównie, to jest względem wzrostu, zawsze się patrzy, ja mam metr sześćdziesiąt osiem. I beżowe wzięłam takie, to jest Silk piętnaście z takim fajnym pasem. Ładnie wyglądały, lekko błyszczące, nie jest super matowe wykończenie, takie powiedziałabym satynowe, powinno być ok. Drugie rajstopy, które wzięłam, to w ten sam deseń, tylko czarne i te czarne piętnastki już są takie bardziej, mm, bardziej w mat idące troszeczkę niż te beżowe. Coś, co się skusiłam, bo widziałam dziewcząt, że bardzo ładnie to wygląda, to wzięłam jeszcze dwudziestki, tak, dwadzieścia den w takie kropeczki. Powiem Wam, że to wygląda bardzo ładnie, bardzo wszczupla nogę. Takie groszki duże, niekoniecznie fajne, już takie specyficzne, ale takie małe kropeczki naprawdę super wyglądają. E, tutaj można się tylko zmylić tym zdjęciem modelki, bo wygląda, jakby ona miała to pod pępkiem, no ona to ma pod pępkiem, ale ogółem to są z wyższym stanem, także spokojnie można to sobie naciągnąć i ja tak zamierzam je nosić. I ostatnie, które mają bardzo dobre też opinie i tu są e, czarne pięćdziesiątki. Była też wersja setki, ale to nie dla mnie. To są już pięćdziesiątki kryjące czarne, ale zobaczcie, z takim pasem, mam się trochę aparat odbija, z takim pasem koronkowym.
Z silikonową gumeczką tam w środku, że bardzo ładnie się trzymają, także powinny takie rajstopy zdać egzamin po pierwsze na zimę, bo są ciepłe, a po drugie przy dzieciakach albo nie wiem, cokolwiek, jak macie aktywny tryb życia, że nie powinny się zsuwać. Setki też fajne, jeżeli, nie wiem, długie spacery Wam się szykują, to jak najbardziej też można w takie zainwestować. Także to są rajstopki. Grosz zapłaciłam za najtańsze chyba, czyli za te rajstopy w groszki, one koszt-, kropeczki, one kosztowały trzydzieści złotych, dwadzieścia dziewięć chyba. No nie są to ta, nie jest to tania rzecz, ale myślę, że naprawdę na długo starcza. Druga rzecz, którą kupiłam, to znaczy to, co, po co pojechałam, to buty. Dwie pary mnie kusiły i finalnie kupiłam te, co były tańsze, ale nie dlatego, że były tańsze i to była na nie super promocja, bo one kosztowały czterdzieści procent taniej, czyli z czterystu złotych na dwieście czterdzieści. To są buty Lasockiego. E, powiem Wam, że byłam w Kazarze, byłam w Wojasie, mm, jeszcze w jakimś sklepie, tego już Wam, no przepraszam, nie nagrywałam <laughs> akurat, ale tam buty kosztowały z osiemset złotych, naprawdę, wszystkie bardzo drogie. E, na promocjach nie zimowe, tylko jakieś inne modele, więc moim zdaniem nie bardzo. A jak poszłam do C C C, stwierdziłam, że no Lasocki takie porządniejsze, to jakieś zobaczę i dużo butów było na promocji, te akurat mówię czterdzieści procent. To są takie czekoladowe, taki właściwie karmelowy odcień, fajny tutaj z tyłu, z takimi gumkami i one wygrały w przeciwieństwie do tych czarnych. Czarne też mi się bardzo podobały. Czarne w ogóle miałam rozmiar trzydzieści sześć, a ten też, gdzie normalnie noszę trzydzieści siedem, więc na to radzę zwrócić uwagę. E, spodobały mi się, bo tak, one są ocieplane w środku, więc na zimę idealnie. Tutaj może nie jakoś mocno, bo tu jest takie, o, teraz zobaczycie, taki miś. Natomiast w środku, w miejscu stopy, mamy już futerko. Całe jest w futrze tutaj. Także naprawdę było mi bardzo ciepło w sklepie w nich. A druga rzecz, miały faj-, mają fajniejszą podeszwę. Te czarne miały całą podeszwę, tak jak tutaj ten obcas gładką. Także człowiek by się ślizgał. A te mamy jednak troszeczkę gumową po pierwsze mm, podeszwę, a po drugie ona nie jest taka równa. Więc nie powinno się ślizgać. Mi kozaków brakowało. Jedyne buty, jakie mam zimowe, są to trapery i trapery, umówmy się, jeszcze blado-różowe, nie pasują do sukienek ani spódnic, a po drugie w traperach nie umiem prowadzić auta. Po prostu dla mnie to są za ciężkie buty. A w takich nie ma problemu, obcas jest bardzo delikatny, mają suwak, wygodnie się je wkłada, cud, miód i orzeszki. No i ostatnie rzeczy, które mierzyłam, to byłam w Reserved i poszłam pomierzyć, bo chciałam, no taki miałam zamysł w filmiku na Instagram, żeby zrobić takie sexy, fajne sukienki sylwestrowe. Mierzyłam. W pierwszej czułam się rewelacyjnie, jak miliony monet. Ja bardzo lubię takie sukienki bodycon. Ona kosztowała dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Nie kupiłam jej, ponieważ wyglądałam świetnie moim zdaniem. Wszystko, co miała spinać, spinała. Natomiast, no niestety ona była sztuczna i to było czuć. Po prostu jak kilka minut w niej pochodziłam, bo wiecie, nagrałam jeden film tutaj dla Was, nagrałam drugi film taki na Instagram, więc w pionie, troszkę inaczej. Trochę to trwało, przebitki i tak dalej. To no z pięć minut co najmniej w niej pobyłam, nawet dłużej myślę. Nie, dłużej, spokojnie dłużej, z dziesięć minut.
No i niestety już się spociłam, także niestety jej nie wzięłam. Nie mam nic do sztuczności, bo zaraz też zobaczycie niekoniecznie naturalne materiały, ale w tej sukience było to czuć. Druga sukienka w ogóle jakoś mnie nie ujęła, bo źle leżała, też nie miałam do niej dobrej, dobranej bielizny. Trzecia taka już beżowa w złote, te takie cekinki. Całkiem fajna, ale M-ka była za duża, niestety odstawała, także nie wzięłam. Natomiast to, co <laughs> znalazłam na szybko przed przymierzalnią, jak już do niej szłam z tymi sukienkami, znalazłam koszulę, która mi się mega spodobała. A ja niestety chyba już teraz nie mam żadnej, albo jedna gdzieś tam jest w kitranach, nie wiem gdzie, bo nie mam szaf, są w trakcie instalacji w mieszkaniu nowym. To, to biała koszula. Jest to biała koszula z takim serkiem. Widzieliście ją w serek, tutaj ma dekolt, perłowe takie guziczki, bardzo ładnie to wygląda. Tutaj też ściągacze z perełkami i ona jest w stu procentach z wiskozy, także bardzo fajna, przewiewna, fajnie wygląda właśnie wpuszczona z przodu. Mam rozmiar S i ona kosztowała siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, nie była przeceniona, także ją wzięłam. Ta koszula jeszcze była w dwóch wersjach kolorystycznych, była czerwień, taka typowo świąteczna, i zieleń, też świąteczna, taka choinkowa. A druga rzecz, którą wzięłam, już szłam do kasy, ale zdążyłam jeszcze przymierzyć, to zobaczyłam, że jest minus pięćdziesiąt na golf i ujął mnie kolor. Niestety tutaj nie jest dobry skład, ale nie jest tak potliwy ten golf jak ta sukienka, <laughs> którą mierzyłam, więc zaryzykowałam, stwierdziłam, że wezmę. I kupiłam taki golfik. Jest to golf w pięknym, pudrowo-różowym kolorze. O, teraz chyba to lepiej widać niż w przymierzalni było. Naprawdę bardzo ładny pudrowy kolor. Tak wygląda. Raczej krótki, on nie ma jakiegoś, ale do spodni z wyższym stanem, wyższym stanem, w których ja chodzę na co dzień, to idealne. I fajne, tu ma takie szersze rękawy, już podwinięte. To jest jakby już tak zaszyte specjalnie. Można sobie jeszcze je podwinąć, ale już to jest tak na stałe wywinięte. Bardzo ładnie zrobione, porządnie. No skład niestety pozostawia wiele do życzenia, tak jak mówię, nie jest jakoś za bardzo potliwy, przynajmniej jak w nim chwilę pochodziłam, to tego nie odczułam. Zresztą ja golf, w którym pojechałam do sklepu, też nie jest z naturalnym składem. I tu mamy rozmiar S i on kosztował sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli sto dwadzieścia i ja zapłaciłam pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tyle, to są całe zakupy, nic więcej już nie kupiłam, jestem naprawdę zadowolona, wszystko co chciałam to mi się udało poprzymierzać, także mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeżeli się podobało, to oczywiście kciuki w górze mile widziane. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, bo weszliście tutaj przez przypadek, to serdecznie zapraszam. U mnie jest dużo takich treści modowych, o szafie kapsułowej. Są też treści wnętrzarskie, bo jesteśmy w trakcie, no przeprowadziliśmy się pół roku temu, w trakcie jeszcze niektórych zmian. Aktualnie dojdą szafy, więc będą odcinki o szafach. I oczywiście pielęgnacja naturalna i kolorówka, też są filmy, filmy makijażowe. Także serdecznie zapraszam do obserwowania mnie zarówno tutaj, jak i na Instagramie, gdzie jestem na stałe. I też mówię dużo o samoakceptacji, dystansie do siebie, tak, jak się śmiać z siebie. I też właśnie o rzeczach takich pielęgnacyjno-wnętrzarsko-modowych. Nie przedłużam. Buziaczki. Pa!